Jak w WellU działa rabat lub marża? Jest to natychmiastowa korzyść finansowa, do której prawo uzyskuje biznes partner od razu po założeniu konta biznesowego, tak? Już od pierwszego zamówienia. Mówimy rabat lub marża, ponieważ odróżniamy tutaj dwie sytuacje, w których ten dochód się pojawia. Rabat czy zniżka jest wtedy, kiedy sami osobiście dokonujemy zamówienia jako biznes partner, kupujemy po prostu produkty ze zniżką, której wysokość za chwilkę pokażę. Natomiast jeśli zaprosimy do zakupu klienta i osobiście polecony przez nas klient dokona zakupu w WellU, no to nasza zniżka stanie się marżą, czyli dochodem z tego tytułu. Wysokość marży od pierwszego zamówienia już jest dostępna i jeśli pierwsze zamówienie biznes partnera, jego wartość wyniesie co najmniej 50 punktów, to wysokość marży jest 30%. To jest taka specjalna promocja, która nazywa się Start Box. Ona właśnie zachęca do tego, żeby jak najszybciej złożyć pierwsze zamówienie, bo daje dużą zniżkę. Jeśli wartość tego pierwszego zamówienia osiągnie poziom 300 punktów, zniżka rośnie do poziomu 33% i tutaj dodatkowo przy pierwszym zamówieniu dochodzą jeszcze bonusy, czyli do wyboru kilka produktów, które możemy dodać do zamówienia za symboliczną złotówkę. I oczywiście wtedy, jeżeli sumujemy wartość tych produktów, które nabyliśmy, no to jesteśmy w stanie nawet ponad 50% takiego rabatu przy pierwszym zamówieniu już uzyskać. I to jest pierwsze zamówienie. Później, kiedy składamy już regularne zamówienia kolejne, no to taka regularna wartość tego rabatu, czy zniżki, czy marży, to jest 20%. Natomiast w momencie, w którym biznes partner osiągnie poziom skumulowanych 300 punktów łącznych zamówień razem z zespołem w dowolnym czasie, wtedy poziom tego rabatu rośnie do 40% i taki już pozostaje no tak długo, jak długo jesteśmy biznes partnerem, czyli w zasadzie teoretycznie w nieskończoność. I tutaj warto jeszcze wspomnieć po raz kolejny, że unikalnością WellU są promocje cenowe na różne produkty w każdym tygodniu. Więc jeżeli dodamy właśnie bonusy, promocje, to okaże się, że suma marży, którą możemy uzyskać, jest po prostu znacznie większa niż 40%. Pamiętajmy o tym i zaglądajmy przy zakupach do kategorii z promocjami w naszym sklepie. Tam zawsze coś ciekawego znajdziecie.
Marże, czyli marżę od czyichś zakupów możemy zarobić w dwóch przypadkach. Po pierwsze, sytuacja, w której biznes partner zaprosił klienta i ten osobiście zarekomendowany klient składa zamówienie. W tym momencie biznes partner otrzymuje marżę, której wysokość jeszcze raz wynosi 20% wtedy, gdy biznes partner ma prawo do 20% rabatu, tak, czyli nie zrobił jeszcze, nie osiągnął jeszcze 300 punktów wraz z zespołem, a później, kiedy już te 300 punktów zostało osiągnięte, no to marża od zakupu klienta wynosi oczywiście 40%. Druga sytuacja, w której pojawia się marża, jest to taka międzymarża przy zakupach biznes partnerów. I tutaj mamy sytuację, w której jest biznes partner, który już uzyskał prawo do 40% zniżki, ponieważ osiągnął 300 punktów obrotu, a w jego zespole znajduje się kilku biznes partnerów, którzy tego prawa do 40% jeszcze nie zdobyli. I w tym momencie, kiedy taki biznes partner 20% w cudzysłowie składa zamówienie, to my zarabiamy jakby drugie 20%, tak? Czyli 20% tej międzymarży od zakupów biznes partnerów, którzy jeszcze nie osiągnęli 300 punktów skumulowanego obrotu. W kolejnej części premia od pierwszych zamówień, czyli wynagrodzenie, które pojawia się wtedy, gdy skutecznie zaprosimy do współpracy nowego biznes partnera. Zapraszam.